Minęła 19. Na fakty zaprasza Kamil Durczok.
Dobry wieczór Państwu, a w faktach o spektakularnym upadku, który wcale nie musi oznaczać prawdziwego bankructwa. Sky Club upadł z hukiem, ciągnąc na dno kolejne biura podróży. Dziś okazuje się, że upadek wcale nie był tak bolesny, a 25 tysięcy klientów ma się o co martwić.
Nie ma cały czas ostatecznego orzeczenia sądu o tej upadłości.
Spółka, która pozostaje cały czas pod zarządem, może dowolnie podejmować wszelkie działania.
Firma sprawdzała, czy państwo nie ostrzegacie klientów.
Tak, mijały miesiące, klienci nie otrzymywali pieniędzy.
I o tym już za moment w faktach, bo to dziś temat numer jeden u nas. Co jeszcze? Wojna na słowa, czyli jak się gra na skrzydłach.
Jesteście jak najgorsza cesarska ladacznica.
Te pisowskie kreatury, ci tchórze, którzy stamtąd uciekli, jak śmią obrażać, znieważać i za co?
Życie po starciu z agentem.
Mam długi, kłopoty z regulowaniem bieżących rachunków.
Dzisiaj nie mam czasu na rozmawianie. Dziękuję bardzo.
I tak się zaczynał nowy rozdział. Fakty i TVN mają 15 lat.
Fakty absolutnie zmieniły krajobraz telewizyjny.
Zapraszam na Fakty w TVN i oczywiście w sieci, bo warto widzieć więcej. A zaczynamy od ustaleń, najnowszych ustaleń w sprawie Sky Clubu, największego upadku ostatnich lat w branży turystycznej. Bankrutujący Sky Club pociągnął na dno cały łańcuch mniejszych firm, ale jak ustaliły fakty, formalnie biuro wciąż działa. Jak sprawdziliśmy w sądzie.
Coraz częściej możemy ograniczać skutki uboczne tego typu zabiegów. Marek Nowicki, Fakty.
Ten start obserwowali wszyscy, zwłaszcza ówczesna konkurencja i wiem, co mówię, bo pracowałem wtedy na konkurencyjnym podwórku. Fakty w sieci czy nie w sieci, mamy nadzieję, że z państwem, a przede wszystkim przez najbliższych 15 lat. Dziękujemy bardzo. A na koniec faktów, jak zwykle, ale już nie mogę powiedzieć, że w studiu obok, tylko obok, w studiu. Fakty po faktach, Justyna Pochanke, Janusz Palikot. Witamy. Już za moment. Powodzenia w nowych realiach.
Nie dziękuję. Jako zadatek kolejnych 15 lat.
A my w faktach spotykamy się jutro, oczywiście punktualnie o 19:00. Dziś to wszystko. Tradycyjnie życzę miłego i spokojnego wieczoru. Do zobaczenia.